Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Dresik. Niestety nie ogarniam OBS-a, żeby nagrywać pomiędzy dwoma oknami. No i muszę sobie poprzeklejać, sorry, ale nie mam czasu na zabawy, żeby to ogarniać. Kolega Kulawy Mao, z którym ostatnio, że tak powiem, się zgadzałem we wszystkim, co pisał, tym razem się nie zgadzam. No i chciałbym nagrać, dlaczego się nie zgadzam. Pod filmikiem odnośnie doboru flag i wzorów do flag kolega napisał, że pattern uniku jest bezużyteczny. No i dlaczego w mojej ocenie ten komentarz jest błędny? Otóż kolega twierdzi, że dla przykładu jak Hirek ma 15 tysięcy uniku, ja wziąłem sobie przykładowo mojego Dante, takiego jak on ma aktualnie statystyki, nie jakiś tam wymaksowany, tylko mój ma uniku ma 13 370, maksymalny artefakt, który odpala, jak odpala ulti, to jest 14 tysięcy niespełna, tak? Te statystyki są na podstawie mojego bohatera, jakie ja mam w grze. Tutaj teza jest taka, że jak ma bohater 15 tysięcy uniku, czyli troszkę więcej niż mam, pattern obniży mu o 15%, ma 12 700, ale gdy Hirek użyje ulta 14 tysięcy uniku z pierwszego artefaktu, czyli przypadek Dantego na przykład, i tak wymaksuje sobie unik do max 30, 80% szansy na unik. I to jest, tak to nie działa. Niestety wzór pokazuje inaczej. I teraz dlaczego jest inaczej, to już tłumaczę. Patrzcie, wzór na unik to jest wartość uniku bazowego. W naszym przypadku te 13 370, co tutaj jest unik, tak? Podzielony przez sumę uniku tego plus zwinności w przypadku strzelca głównej statystyki. U Aurory to będzie siła i tak dalej, i tak dalej. I jeżeli weźmiemy taki wzorek, podstawimy pod to równe wartości, czyli równa wartość uniku i atrybutu podstawowego, po 14 tysięcy przyjąłem, to szansa na unik jest 50-50. Dokładnie taki przypadek, taki wzorek, tu jest przeliczone. No sorry, grafika jest ułomna, prosta, ale taka musi być, bo to nie chodzi o to, żeby piękne filmiki tworzyć, tylko żeby wyjaśnić. I teraz jeżeli weźmiemy przykład Dantego, jakby mój Dante bił się z takim samym Dante o takich samych statystykach, to póki nie odpali uniku, ma szansę na trafienie, znaczy on ma szansę na unik 44%. Czyli staje na początku bitwy jeden na drugiego, to szanse, że uniknie takiego Dantego, ma mniej niż 50%. Dlaczego? Bo wartość atrybutu mam wyższą niż wartość bazowego uniku. Sytuacja zmienia się w momencie, kiedy odpalam artefakt. Pierwsze ulti leci i mój już ma wartość uniku podstawowego plus artefakt. I to jest odpowiedzienie, tutaj jest w tym wzorze.
Zawartość uników dajemy sumę uniku plus uniku z artefaktu. Mówimy o jednej kumulacji artefaktu, wiemy, może się skumulować 5 razy. Będziesz miał tam, nie wiem, Heidi plus jeszcze Aurorę plus coś, może się okazać, że ten unik jest tam potrojony. Ale dla naszej statystyki przyjmowane zgodnie z tym, że jak odpali unik, to już ma 80%, nie ma 80%, ma 62% przeciwko takiemu samemu Dantemu. A ten Dante, no to powiedzmy tam, no, już ociera się o skończoną postać. Jeszcze mu brakuje tylko tam w drzewie wszystkich tych statystyk, a tak to już ma i wszystkie skórki, i wszystkie tam inne, tam, nieważne. No i teraz mamy sytuację taką, że redukcja uniku 15%. 15% no to to już jest czerwona wartość na sztandarze, no to to już jest trochę. No ale co, jaką mamy sytuację taką mamy, że unik bazowy redukujemy o 15%, czyli wymnażamy razy 0,85, wartość atrybutu podstawowego nie zmieniamy i artefakt zmieniamy. Wymnażamy po prostu. No i szansa z 44%, która była pierwotnie, jeżeli użyjemy tego mamy 40%. Jest to różnica jeden względem drugiego 10%, ale ewentualnie, no bo 4% 40. Także jak patrzycie na to, no to nie jest 15% jak na paternie, tak? To tutaj niestety nie ma tak, ale różnica jest. I nie jest tak, że jeżeli weźmiecie tą redukcję uniku, to macie 80%. Na starcie macie 60%, a teraz macie 58%. Ok, tu jest tylko 4% różnicy, tu jest też 4% różnicy, tutaj to jest powiedzmy 10% wartości ogólnej, tutaj to jest odpowiednio mniej, tam powiedzmy 8%, tak mi się wydaje, na pierwszy rzut oka 6, 4, no 6 a 8% w tych granicach gdzieś jest wartości ogólnej. Także nie jest tak, że jak odpali ktoś ulti, to już ma 80% szansy na unik. To jest raz. Dwa, wpływ ten wartość na sztandarze ma. Może nie jest tak duża, jak tutaj jest napisany ten procent, ale nadal jest. A jak wiemy w tej grze, no wszystko jest na procencie, tak? Na procencie jest szansa na krytyka, na procencie jest szansa na unik. Im mamy większą szansę, tym statystycznie częściej wygramy, no. Więc ja podtrzymuję swoje zdanie z filmiku, że jeżeli idziemy w perma, nazwijmy to ofensywną flagę, to dajemy tam wszystkie sztandary, na sztandar wszystkie wzory ofensywne.
Boostowanie na przykład pancerza dla takiego Dantego niewiele zmienia. Ta postać teoretycznie przebijanie pancerza ma mniejsze niż pancerz podstawowy, więc już na starcie nie powinniśmy zadać 100% damage'a drugiemu Dantemu, pomijając już unik i tak dalej, nie? Więc jeżeli sobie podniesiemy o 10%, to będziemy mieli 3000 więcej pancerza. Jeżeli przekładamy to na język kolegi, jak odpali ulti Marta, to da 50 tysięcy pancerza. No to te 3000 z samej tej niby coś też jest, tak? Ale ja bym się skupiał bardziej na tym, żeby szybko przeciwnika zabić, niż żeby on mi mniej zadawał obrażeń. No bo taka była intencja tej flagi, że bierzemy flagę ofensywną, bierzemy, boostujemy atak, boostujemy przebijanie pancerza i boostujemy szansę, żeby trafić przeciwnika. No i myślę, że wytłumaczyłem na podstawie wzoru prostego. Taki można znaleźć w internecie, że taki wzór jest na unik w tej grze. Dokładnie analogiczny jest wzór na trafienie krytyczne. No ale to już innym razem. Starałem się w poradnikach już nie pokazywać wzorów, bo wiem, że to ludzi zniechęca, bo to trzeba trochę tam sobie coś zacząć myśleć i analizować. Nie jest to taki fajny filmik, gdzie oglądasz, jak tam jedna drużyna drugą bije, no ale no chciałem wyjaśnić, żeby nie było tak, że będę znowu odpisywał 5 razy na komentarz i będziemy wyjaśniać, co który miał na myśli i kiedy i po co, tak. Tutaj niestety matematyka jest nieubłagana. Zrobiłem całą analizę na podstawie jednej mojej postaci. Każdy, który ma z Was, może sobie wejść w kartę, wpisać swoje wartości w takim, nazwijmy to, prymitywnym arkuszu kalkulacyjnym i zobaczyć, jak to u siebie wygląda. Czy wasz Dante, że tak powiem, ma szansę z drugim Dante, który jest zrobiony, czy ma małą szansę. To mówię, wzór jest taki, ja go nie wymyślałem, znaleziony w internecie, w poradnikach różnych. No i tak to wygląda, że mój Dante versus mój Dante ma szansę na 44%, że uniknie obrażeń. Czyli statystycznie częściej mój Dante trafiłby przeciwnika, niż by nie trafił. A po odpaleniu ulti przeciwnika mój by miał praktycznie 4 na 10 strzałów by tylko trafił. Różnice, widzicie, nie są jakieś tam kosmiczne, no ale są. I nie jest to tak, że nie ma żadnego wpływu na losy walki. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia. Sorry za moje psa, dzieci, ale niedziela, no. Wstali to bobrują. Trzymajcie się ciepło, hej.